Hej kochani, tu Klaudia, witam Was w kolejnym filmiku. Będzie to filmik pogadankowy na temat jak zacząć zdrowo jeść, czyli zdrowo się po prostu odżywiać i zdrowo żyć. Więc wymienię tutaj kilka takich podstawowych zasad na sam początek, jeśli ktoś by po prostu o nich nie wiedział, bo jest jednak sporo takich osób, które dopiero zaczynają swoją drogę z takim zdrowym odżywianiem, ze zdrowym stylem życia. Więc po pierwsze, myślę, że warto zamienić produkty z mąki pszennej na produkty pełnoziarniste, czyli biały chleb na chleb żytni, orkiszowy, może być również kukurydziany, jeśli sobie sami upieczemy, może być kupny oczywiście w piekarniach ze sprawdzonym składem lub ze sprawdzonej po prostu właśnie piekarni. Dobrze też piec sobie samemu. Dobrze jest też po prostu jeść dużo pełnoziarnistych kasz, na przykład owsianą, kaszę jaglaną, która jest przepyszna i jest lekkostrawna i jest naprawdę świetna do wszystkiego, i na słodko, i na wytrawnie, także naprawdę ją polecam. Płatki owsiane, płatki jaglane, płatki ryżowe, po prostu produkty pełnoziarniste, które są bardzo zdrowe. Kolejną rzeczą będzie wyeliminowanie napojów słodzonych i nie chodzi tutaj tylko o takie, które mają kalorie, czyli zwykła Coca-Cola, ale też Coca-Cola Zero i tak dalej. Oczywiście raz na jakiś czas, lepiej oczywiście jak się już wybiera, to wybrać taką Coca-Colę Zero, czy właśnie napoje Zero, niż te z kaloriami, bo według mnie to jest po prostu bez sensu. Ale właśnie najlepiej wyeliminować całkowicie lub tylko raz na jakiś czas jeść niektóre produkty, ale wyeliminować te słodzone napoje, e, różne iced tea, Nestea i te wszystkie Coca-Cole i po prostu pić dużo wody, e, dużo wody z cytryną czy z jakimiś, e, może na przykład z ogórkami, z przeróżnymi rzeczami, owocami, e, z imbirem i z cytryną. Naprawdę jest przepyszna i z rana pobudza metabolizm i jest po prostu zdrowa, nawadnia nasz organizm woda. Dobrze też pić na przykład herbatki ziołowe, można również pić inne herbaty oczywiście, ale ziołowe, herbata zielona również jest bardzo dobra, czystek i tak dalej. Można też sobie wyciskać samemu soki, ale oczywiście mówię, że mają kalorie, ale są zdrowe, które wyciskamy sami, albo można zrobić sobie smoothie, bo to jest chyba nawet lepsze, ponieważ nie traci wyciskarka, z tego co wiem, mm, ja nie mam, ale wyciskarka z tego co wiem po prostu te skórki wyrzuca, a w nich jest najwięcej błonnika, który jest naprawdę bardzo ważny w naszym codziennym życiu. Kolejną rzeczą, czyli już trzecią, będzie wyeliminowanie białego cukru z naszej diety. Zamienienie go na jakieś inne słodzidła typu ksylitol, stevia, lepszy już moim zdaniem troszeczkę będzie cukier trzcinowy, który naprawdę nam jakoś nie zaszkodzi, a biały cukier, no to wiemy, jest niezdrowy.
E, a możecie w ogóle całkowicie zrezygnować, mi akurat nie jest potrzebny. Ja jem tylko na przykład właśnie jak jest jakiś cukier trzcinowy, to właśnie tylko jak moja mama zrobi jakieś ciasto i tak dalej, bo tak to nie mam w ogóle potrzeby słodzenia czegokolwiek. Owoce są słodkie, jaglanki mogą być na słodko, omlety i wiele, wiele innych produktów. Dobrze, kolejna rzecz to wprowadzenie ruchu. Czy to tańców, biegania, pływania, czegokolwiek, co po prostu nam sprawia przyjemność, co lubimy. W wakacje wiadomo, możemy jeździć na rowerze, pływać w morzu, w jeziorze, gdziekolwiek, jeździć na rolkach. Naprawdę to jest świetna aktywność fizyczna, która doda nam zdrowia i tak naprawdę energii do życia, ponieważ spróbujcie sobie poćwiczyć, jeśli tego nie robicie tak na co dzień. Poćwiczcie i zobaczcie, jakie będziecie mieć uczucie po takim treningu, chociażby trzydziestominutowym. Ja nie każę Wam od razu ćwiczyć godziny czy półtorej. Spróbujcie pół godzinki na początek i zobaczcie, jak będziecie się czuli później. Oczywiście możecie też ćwiczyć z YouTube'a, z Mel B, z Natalią Gacką, z Chodakowską, z kimkolwiek chcecie. Róbcie to, co po prostu sprawia Wam największą przyjemność. Jeśli macie ochotę na coś słodkiego, a wiadomo, większość słodyczy kupnych jest po prostu niezdrowych, chociaż są też zdrowe, na przykład z dobrej kalorii batoniki, które są naprawdę przepyszne. E, więc jeśli macie ochotę na coś słodkiego, zróbcie sobie ciasteczka owsiane, zróbcie sobie jakieś zdrowe ciasto, zjedzcie owoce, zjedzcie sobie mm, na przykład fit czekoladę, którą bardzo łatwo zrobić w domu. Wystarczy tylko kilka składników i już macie zdrową czekoladę, więc to jest naprawdę wszystko jest bardzo proste, tylko trzeba odrobinkę chęci tak naprawdę, bo bez nich i tak zjecie te słodycze, jak nie będziecie mieć chęci, nie będziecie mieć silnej woli, więc to jest podstawa. Tak samo fast foody. Macie ochotę na fast fooda? Zróbcie sobie nie, na przykład kebaba. Przecież to można sobie zrobić. Robicie sobie tortillę, czy kupujecie zdrową bułkę albo pieczecie, co jest też bardzo dobrą opcją. I co? Wkładacie do tego dużo warzyw, pomidory, różne inne warzywa. Możecie dodać na przykład też tofu, jak chcecie wegańskiego kebaba, bo ja nie jem mięsa, jak już wiecie. Myślę, że wiecie, a jak nie, to właśnie się dowiedzieliście. Sos czosnkowy, dodajcie ketchup i naprawdę będziecie mieć fajne fast foody, tak samo pizzę, na którą jest przepis na YouTubie i na Instagramie. Naprawdę wszystko można zrobić w zdrowy sposób, wystarczy chcieć i wystarczy naprawdę odrobina czasu, bo na to nie trzeba poświęcić pięciu godzin, tylko naprawdę dwadzieścia minut na przykład i macie pyszny, zdrowy obiad na przykład, czy jakąś przekąskę. Więc chęci, silna wola i cel. Jak, zna, jak wiecie, jaki macie cel, to wszystko Wam się uda. Zobaczycie, tylko po prostu musicie myśleć, musicie o tym wiedzieć. I oczywiście pozwalajcie sobie raz na jakiś czas na tak zwane cheat meale, czyli oszukane posiłki. Na przykład maksymalnie raz w tygodniu. Pozwólcie sobie na czekoladę, pozwólcie sobie na normalną pizzę, jeśli macie ochotę, a jeśli nie macie, nie musicie ich robić. To jest tylko i wyłącznie, e, zależy po prostu od Was. Dobra, ale kolejna rzecz. E, kolejną rzeczą myślę, że będzie mm, zamienienie nabiału, czyli produktów pochodzenia odzwierzęcego, na produkty roślinne. Wyjdzie Wam to po prostu na zdrowie. Jeśli nie jesteście w stanie, na razie tego nie róbcie, okej, jedzcie, ale na przykład mięso, jeśli możecie, to najlepiej je wykluczyć, chociaż nie chcę też wnikać, nie każdy robi co uważa, ale ja na podstawie tej wiedzy, którą mam teraz, zrezygnowałam całkowicie z mięsa. Gdybym tak naprawdę wiedziała o tym wszystkim wcześniej, zrobiłabym to, myślę, wcześniej. Moja siostra tak samo zrezygnowała z mięsa, bo jest po prostu w tych czasach niezdrowe. Napakowane wieloma hormonami i no na pewno naszemu zdrowiu nie pomoże. Yy, dobra, kolejna rzecz. Yy, wprowadźcie więcej warzyw, więcej owoców i wody. Minimum półtora litra, co dla mnie jest w sumie takim chyba minimum właśnie, ponieważ ja na przykład już przed śniadaniem, znaczy dzisiaj ćwiczyłam z moją siostrą, ale i tak przed śniadaniem wypiłam już siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody z cytryną, więc całkiem sporo. Wystarczy, że, yy, no ale pijcie sobie na przykład półtorej litra, plus możecie pić jakieś herbaty. Yy, kolejną rzeczą będzie mm, na czczo picie wody z cytryną albo z cytryną i z imbirem. Bardzo dobrze to wpływa na nasz metabolizm, yy, po prostu na yy, nasze ciało i na nawodnienie. Chciałabym też również, żebyście zadbali o ilość snu po prostu, bo to jest naprawdę ważne. Regeneracja organizmu yy, przy zdrowym trybie życia jest bardzo ważna. Spróbujcie się wyspieć siedem osiem godzin, bo to naprawdę na Was dobrze wpłynie i po-, przyniesie Wam po prostu dobre efekty, bo regeneracja jest bardzo, bardzo ważna, praktycznie najważniejsza, tak samo jak zdrowe odżywianie, nawodnienie i ruch. I w dzisiejszym filmiku to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, zostawcie łapkę w dół. Będę smutać najwyżej. Ale jeśli Wam się spodobało, również zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was oczywiście również na mojego Instagrama, Snapchata, bloga, na którego dodaję mało, ale postaram się może kiedyś w końcu troszkę więcej. No i widzimy się w kolejnym filmiku. A, i pamiętajcie, żeby w komentarzach najlepiej dawać mi e, propozycje na filmiki, które najbardziej chcielibyście po prostu zobaczyć. Ja mam pomysły e, już na kilka. Tak samo Wy pomogliście mi e, wybrać, e, które nakręcić. Ale mam nadzieję, że również możecie i napiszecie w komentarzach. Widzimy się w kolejnym. Pa!